Kiedy tutaj przychodzę, naprawdę czuję się dopiero wtedy wolna. <clears throat> I y, również z takim skupieniem, wyciszeniem. Nie ukrywam, że y, po pobycie tutaj w tej kaplicy z powrotem na oddział wracam z takim naprawdę ogromnym spokojem. Y, I uważam też, że jest mi to bardzo potrzebne. Bardzo, ponieważ warunki, w których przebywam, no są trudne, są naprawdę bardzo trudne.
Teraz już dwa i pół miesiąca. Jeszcze to mało, syn, syna pochowałam, byłam na pogrzebie. Ciężko to zniosłam, ale jeszcze, jeszcze jest ból w środku. Strata syna. Bo w ogóle brakuje mi jednego dziecka. Miałam ośmioro, a mam siedmioro. I modlę się. I ten różaniec często odmawiam za syna.
Jak jeszcze imprezowałem, jak, jak przechodziłem ile razy koło kościoła, jak były drzwi od tego kościoła otwarte, do dzisiaj wiem, że jak były te bramy otwarte, to wiem, że po prostu Pan Bóg mnie wołał do siebie. Że chciał się otworzyć na mnie, że, że nie jest ważne to, jakim byłem człowiekiem dotychczas, że mogę po prostu wszystko zmienić, tak? Tylko ja po prostu nie, nie chciałem tej pomocy chyba. Cały czas odpychałem Pana Boga od siebie.
A dziś tylko w, w modlitwie. Modlitwa, modlitwa dla mnie jest jak medytacja. Kiedyś myślałem sobie, że jak, jak się modlę, to muszę sobie cały czas wyobrażać, jak, jak nie wiem, że muszę tylko Pana Jezusa widzieć, widzieć przed oczami. A dziś wiem, że muszę po prostu po, w trakcie modlitwy, modlitwa to jest czas na to, aby przemyśleć sobie wszystko, żeby sobie to wszystko ułożyć w całość, żeby, żeby te życie sprowadzać na swój tor, na, ten, na tą drogę, na, po której powinniśmy pójść, tak?
Oni tutaj są, są nadziei promiennym znakiem. Ich krew do nowego życia budzi nas. Oni tutaj są, są nadziei promiennym znakiem. Ich krew do nowego życia budzi nas.